Wyjeżdżamy 21 bodajże, tak? 21 wyjeżdżamy. Zobaczymy. Ja powiem szczerze, że tak naprawdę wszedłem w szatni tutaj któregoś dnia i powiedziałem, że byłoby dla mnie wielkim marzeniem, żeby do tego Izraela śmigać w takim momencie, w jakim jesteśmy dzisiaj, żebyśmy mieli finał Polski i żebyśmy tam zrobili pewną rzecz, której nie dokonał tak naprawdę żaden zespół polski. Nie chciałbym już tutaj być buńczuczny, nie chciałbym się tu napinać mózgu i tak dalej. Mam nadzieję, że moje chłopaki są na tyle doświadczeni, są na tyle mocni, że zrobią to tak naprawdę, czego od nich oczekujemy. Wiem, że oni dzisiaj są naprawdę potężnymi wojownikami i może żeby nie powiedział za dużo, bo mam nadzieję, że spotkamy się po tej izraelskiej bańce, mam nadzieję, że spotkamy się po tej bańce tutaj, tej finałowej i wtedy powiem to, co powiedziałem im jakieś 2 tygodnie temu przed tym wszystkim.
Igor Milicić, jak przyszedł tutaj na pierwszej konferencji prasowej, on powiedział, że on przyszedł tutaj walczyć o mistrzostwo w polskiej lidze, o mistrzostwo w FIBA Europe Cup. Wtedy, słuchając te słowa, to człowiek mógł się łapać za głowę. On jest bliski zrealizowania tego celu i chyba zatrudnienie Igora Milicicia no było też po to, żeby tutaj realizować rzeczy wielkie.
Ja pewnie, że tak, oczywiście. My zawsze byliśmy tutaj, jeżeli chodzi o naszych włodarzy klubu, sponsorów i kibiców i tak dalej, zawsze wszyscy są głodni tego sukcesu, zawsze są głodni tej woli walki. My oczywiście walczymy zawsze o najwyższe cele. Jeżeli to będzie, jeżeli to pozwoli, jeżeli chodzi o te wszystkie, rozumiesz, momenty, które nam tutaj są, tutaj będą, tak, ja uważam, że tak naprawdę Igor Milicić zrobił kapitalną robotę. Zrobił kapitalną robotę pod względem podpisania przede wszystkim tutaj kontraktu z naszym klubem i mam nadzieję, że wykorzysta, rozumiesz, ten moment tak bardzo, jak bardzo zapewniał mnie przed podpisaniem tego momentu. Jestem tego przekonany, bo ufam mu bezgranicznie. Jest człowiekiem, któremu ufam bezgranicznie.